Witam wszystkich serdecznie, ja jestem O S A sto trzydzieści pięć, a to jest e, nowa gra e, Farm Manager dwa tysiące dwadzieścia jeden. To jest dopiero e, wersja demo, ale kiedyś grałem już e, w Farm Manager e, dwa tysiące osiemnaście i bardzo długo grałem w tą grę, więc postanowiłem e, pobrać wersję demonstracyjną e, nowszej wersji. Zobaczymy, co tutaj będzie nowego dodane. Chwilę musimy poczekać, aż się nam załaduje wszystko. Z prochu powstałeś. Rozdział pierwszy. Nagroda za ukończenie rozdziału piętnaście tysięcy. Dzień dobry, piękna dziś pogoda, prawda? Idealna na rozpoczęcie nowego projektu. No to dalej. Niedawno nasza firma zakupiła ten teren. Znajduje się na niej kilka zniszczonych budynków. Jako przedstawiciel firmy rolniczej, rolniczo-produkcyjnej będziesz musiał przywrócić im dawną świetność i rozbudować gospodarstwo. Wiem, że to twój pierwszy taki ważny projekt. Dasz radę. Zgodnie z umową firma udostępniła ci ten dom do twojej dyspozycji. Znajduje się w nim poza wygodnym łóżkiem mały magazyn i parking. Okej, przejdźmy do konkretów. Zacznijmy od budowania tych kilku budynków. Szef powiedział, że jeśli dasz radę to szybko skończyć, to dostaniesz premię pięćset. Proponuję zacząć od stodoły. No to budujemy. Odnów.
Jakiś kombajn mamy zepsuty. Ciekawe, czy będzie można go naprawić też, czy nie. W siedem, w osiemnastce, przepraszam, nie było możliwości na sam początek żadnych maszyn. Tylko można było pracować własnymi ludźmi. A raczej własnymi ludźmi. Po prostu zatrudniało się ludzi, którzy pracowali dla nas. Można było stałych pracowników i sezono-, sezonowych pracowników. A tutaj widzę, że na początek jakieś zepsute maszyny. Nie wiem, czy tylko wizualnie jest, czy... O, mamy wybudowany. W ten sposób musisz odblokować pozostałe budynki. Pamiętaj też o odnowieniu płota. Aha. No to odnawiamy pierw płot i budynek odnów. Ciekawe, czy jak czas przyspieszę, czy będzie szybciej. O, i mamy budynek, dobra, zwolnimy. O, obok stodoły znajduje się uszkodzony pług. Przenieś go na parking. Aha, to tutaj mamy jakiś parking, tak? Został jeszcze ten zniszczony traktor przy stodole. Przenieś go na parking, żeby mu się bliżej przyjrzeć. To jednak maszyny będziemy mieli jakieś na start. Możesz wezwać mechanika. Może da radę przywrócić traktor i pług do życia. No to naprawiam. O, ale drogie naprawy są. Dobra, no to naprawiamy. Jedzie ten serwis, czy nie? Aha, przyjechał serwis. A, już naprawione. Czas na drogi.
Dobra, mamy drogi budynek. Potrzebuję jeszcze podpięcia do... Nie, nie. Aha, to jeszcze prąd trzeba kłaść. Uuu. A w siedemnastce nie mieliśmy podłączenia. To jest chyba obszar, na jakim sięga. O, i deszcz nam pada. Dobra, postawimy tutaj. Tu postaw... O, burza jest nawet. No, trochę dziwnie nam się podpięło, ale... O! Zanim zaczniesz rozwijać to gospodarstwo, powinieneś jeszcze odnowić te budynki. Nie zapomnij o drogach i prądzie. No dobra, no to odnawiamy. O, śmieci jakieś, co trzeba posprzątać. Coś mi laguje grę, nie wiem dlaczego. Dobra, mamy budynki odnowione. Kazali nam jeszcze położyć drogi. Mamy drogi i jeszcze prąd. O, ładnie wzdłuż drogi, żeby nie przeszkadzało. A, jeszcze tu nam wieża została. Nie, to jakiś silos jest. Ja myślałem, że jakaś wieża na wodę ciśnienie albo coś. Wybuduj dwa parkingi dla maszyn.
Tu postawimy jeden. Tu postawimy może drugi, co? E, dobra, wybudowane po... Dobra, to przenosimy sprzęt. O, header jeden. Header drugi, nie wiem po co dwa, skoro mamy jeden kombajn, no ale okej. No i mamy kombajn. Aha, i teraz trzeba je ponaprawiać też, tak jak chciałem. O Jezu, ile pieniędzy. No, a, bo ja na szybkim czasie lecę też dlatego tak. I ta burza jest i ta pogoda się zmienia. Aha, przyszedł mechanik. No jak daleko naprawia. I mamy kombajn. Jeszcze dwóch mechaników do headerów muszą przyjechać. Tak, mamy pierwszy header naprawiony. I mamy drugi naprawiony, tak? Niedaleko odnowionych obór, to musimy się cofnąć tutaj. Znajduję, zatrudnij dwóch ludzi i umieść ich w tym budynku, ok. Zatrudnij. Tu przy tym to pewnie będzie trzeba jakichś do zwierząt zatrudnić pracowników. Dobra, tu mamy jakąś kobitkę. I jeszcze jednego do zwierząt. Ten ma słabo, ten ma dwa kropki. Dobra, tego z tymi dwoma kropkami chyba zatrudnimy. Zamknij, dobra, zatrudnij. Nie. Przepraszam, teraz tutaj chyba, tak, przypis. Dobra, tutaj. Aha, teraz musimy kupić krowy.
A tutaj jest kup. O, jelenie? Ha. Wcześniej tylko można było krowy mieć. Dobra, cztery tutaj. I tutaj kup też cztery kupuję. Aha, jeszcze musimy tu pobudować. Wybuduj no, krowy, a krowy, a właśnie przywieźli nam krów, dobra, to jeszcze nie jest zaliczone. Musimy kupić owiec, wybudować e, mały magazyn, e, skład obornika. Przypisanych już mam pracowników, dobra, oddalimy sobie kamerkę i budujemy. Budowę postawimy chyba tutaj, tylko musimy ją obrócić. O, tak, niech se stoi stodoła. Teraz jeszcze mały magazyn. Chyba tutaj postawimy, żeby dosyć blisko było. Tam jeszcze później może jeden dom dla tych postawimy. Jak roz-, rozbudujemy bardziej yy, naszą gospodarkę. Nie wiem, jak daleko tu sięga ten, ten samouczek, w sensie nie samouczek, tylko ta wersja demonstracyjna. Dobra, mamy to, mamy to, co tu jeszcze brak? Eee, aha, płytę obornikową. Jedną postawimy tu z tyłu, żeby nie przeszkadzała nikomu. Tylko musimy drogę dobudować. Dobra, jest jedna, co jeszcze tam nam brak? E, krowy mamy, e, to się buduje, to się buduje. Mm, aha, zakupić mamy jeszcze owiec. No, idziemy na bazarek, szukamy owiec. O, jakieś e, są bio teraz jeszcze te. Ciekawe, czy to bez nawożenia, czy na oborniku będzie. Owiec, owiec. Aha, tu jest owiec, dobra. dwa tysiące. Tak, dobra, kup. Zamknij.
Teraz przypiszemy sobie, żeby owies jadły. Chociaż krowy owies? Nie wiem. Nie miałem styczności z krowami w rzeczywistości, ale... No, buraka to rozumiem, tak? Sieczka rozumiem. Kiszonkę rozumiem. I trawę też, ale owies? Żeby krowom dawać? No dobra, udało ci się nieźle jak na pierwszy, na twój pierwszy projekt. Dalej. A, gratulujemy. Dalsze kroki kampanii już niedługo w pełnej wersji gry. No to by było na tyle. No to nic, będziemy kończyć ten odcinek. Dajcie znać w komentarzach, czy jak wyjdzie pełna wersja tej gry, czy będziecie chcieli serię. Bo ja na pewno i tak będę grał. No i nie zapomnijcie o zostawieniu łapki w górę i dla nowych y, użytkowników, żeby zostawili subskrypcję. W tym odcinku to wszystko. Na razie.